Bitcoin i kryptowaluty realizują zakładany scenariusz spadkowy, a następnie wzrostowy. Jak wygląda aktualna sytuacja dla Bitcoina, ETH oraz kilku wybranych altcoinów, czyli środowa analiza rynku kryptowalut. Cześć, z tej strony Łukasz. Witam Cię serdecznie na moim kanale, na kanale związanym z edukacją oraz zarabianiem na rynku kryptowalut. Jak co środę, najnowsza analiza rynku krypto. Porozmawiamy na temat potencjalnych scenariuszy wzrostowych i spadkowych. Omówimy sobie aktualną sytuację dla Bitcoina. Na analizę ETH znajdziecie na moim Instagramie łukaszpacholski.pl, więc tam właśnie wbijajcie. Dzisiaj pojawi się tam w okolicach godziny 20 analiza ETH. Podobnie jak Bitcoina, sprawdziła się idealnie, bardzo fajny ruch wzrostowy z wyznaczonej strefy z poprzedniego materiału, co mogliście zresztą zobaczyć, tak? Tutaj wyznaczałem właśnie w poprzednim materiale właśnie te strefy, gdzie będę spodziewał się odbicia ceny. Najpierw mówiłem Wam o spadkach, to możecie sobie zweryfikować, o tym rozmawialiśmy właśnie w poniedziałek. Za chwilkę to omówimy na przykładzie Bitcoina, zobaczymy, co na docie słychać. Zobaczymy sobie również, jakie alty chcieliście, wybraliście do analizy na dzisiejszy materiał. Także za chwilkę to sobie również sprawdzimy w komentarzach. Pisaliście, jakie alty właśnie chcecie zobaczyć i te, powiedzmy, 1-2 alty najbardziej, najczęściej wybrane przez Was zostaną przeze mnie przeanalizowane. Jeżeli jesteś nową osobą na moim kanale lub go jeszcze nie subskrybujesz, oczywiście zachęcam Cię do zostawienia suba, zostaw łapkę w górę, zostaw komentarz, jeżeli będzie to dla Ciebie wartość, komentarz taktyczny, byle jaki, lub napisz po prostu, jakiego alta chciałbyś, chciałabyś zobaczyć w kolejnym materiale. Za chwilkę przejdziemy sobie do analizy Bitcoina, do tego, co się wydarzyło, co omawialiśmy w poprzednim filmie. Powiem Wam o dalszych moich scenariuszach zarówno dla Bitcoina, ETH, dla Bitcoina, tak jak wspomniałem, ETH na Instagramie łukaszpacholski.pl, dla Dota i jakieś wybrane przez Was alty. Zanim jednak do tego przejdziemy, jeżeli chodzi o strategie, których ja używam, znajdziecie je na mojej stronie łukaszpacholski.pl w zakładce moje kursy, tam możecie się właśnie tego nauczyć. Analizy są oparte o zarówno analizę techniczną, w małej części, w większej części głównie składają się ze strategii, których ja korzystam i które są na rynkach finansowych od ponad 130 lat, wraz tutaj również z moimi autorskimi strategiami, których nauczyłem się, które stworzyłem, że tak powiem, w ciągu ostatnich 3 lat, kiedy jestem na rynku kryptowalut. Szczegóły znajdziecie w zakładce moje kursy, tam również macie informacje co do dodatkowych możliwości, jakie otrzymujecie wraz z kursem, czyli dostęp do moich grup, gdzie dzielę się swoimi pomysłami na trade, na wzrosty i spadki oraz analizami spot. Wszystko jest to opisane, w razie pytań piszcie do mnie na Instagramie. Sam na siebie również korzystam z forum mradvice, Mister Porada. Jak wiecie, doskonale współpracuję z tym forum od ponad 1,5 roku. Tutaj również macie możliwość korzystania czy to z zagrywek na wzrosty i spadki, czy analiz spot od traderów, którzy właśnie współpracują z forum, a szczegóły znajdziecie w zakładce Mister Porada informacja o forum. Jeżeli interesuje Was edukacja, zakładka moje kursy, Plus możliwość właśnie korzystania z dodatkowych grup. Jeżeli chcecie skorzystać z forum, jak najbardziej jest to również możliwe dla Was. Tutaj przygotowałem ofertę, znajdziecie w zakładce informacje o forum oraz cennik. Jeżeli macie pytania, to również do mnie piszcie na Instagramie czy na Facebooku. Ok, nie przedłużając, lecimy już z analizą. W poprzednim materiale, pamiętacie, mówiliśmy tutaj, byliśmy gdzieś właśnie w tej okolicy, mówiłem Wam o potencjalnym zanegowaniu tych wzrostów. Pamiętacie, mówiłem o tym, że mamy tutaj impuls wzrostowy i widzę możliwość negacji właśnie tego impulsu, czyli była tutaj manipulacja. I dalej co zrobiłem? Wyznaczyłem Wam tą strefę, Wam i dla siebie tutaj również, skąd zagrywałem pozycję na wzrosty. Oczekiwałem również pozycji zejścia potencjalnego troszeczkę niżej, cena jednak odbiła się z wyznaczonej jej strefy, skąd mieliśmy ruch wzrostowy. Tutaj potem wraz z moimi partnerami edukacyjnymi zagrywaliśmy właśnie z tego dołka longa, który zrealizował częściowo właśnie już zyski i oczekujemy dalszego ruchu wzrostowego. Mamy fajne zakończenie tego spadku. Tutaj mamy również taki mały schemat właśnie akumulacji Wyckoffa i ruch wzrostowy. Widzicie, tutaj są wyrysowane wsparcia dla ceny i jak widać bardzo one są respektowane, wsparcia czy opory. Mieliśmy opór, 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 wybicie i opór. Wszystkie te linie, które wyznaczyłem cały czas tutaj były przez ceny respektowane. I wybicie 44 tysięcy otwiera drogę do kolejnego oporu, bardziej takiego powiedzmy istotnego, skąd rozpoczął się ten ostatni impuls spadkowy. Będzie to na poziomie też okolic linii trendu, więc tak jakby mamy tutaj confluence, czyli dwa potwierdzenia z analizy technicznej, które mogą po prostu zatrzymać tutaj cenę i tego właśnie się będę tutaj spodziewał. Aktualnie cena nam się zatrzymała na interwale 4-godzinnym, na interwale godzinnym widać, jak świeczka jednogodzinna zamyka się i kolejna się otwiera właśnie na tym poziomie, który wyznaczyłem. Zobaczcie, jak idealnie właśnie na tym poziomie zostało to wyznaczone, jeżeli chodzi o wsparcie czy opór, bo oczywiście można wyznaczyć sobie strefy, ale zobaczcie, jak tutaj centralnie cena zatrzymała się właśnie na tym poziomie, więc dla mnie jest to informacja o tym, że jest to tutaj istotny opór dla ceny, skoro mamy tutaj bardzo, może nie bardzo, ale mamy istotną, może też nie istotną, ale mamy reakcję, po prostu cena zatrzymuje się, zamyka ciałem na tej świecy, co jest informacją dla mnie tutaj potwierdzającą ten opór, a później wsparcie dla ceny w przypadku wybicia właśnie tutaj tego poziomu. Możemy zobaczyć właśnie coś takiego i kontynuacja ruchu. To, co teraz wyrysowałem, to jest takie właśnie, wiecie, spekulacyjne. Mamy potwierdzenia na zakończenie tego cyklu spadkowego. Mieliśmy dalej tutaj ten schemat Wyckoffa, o którym mówiłem wcześniej. Pamiętacie, mówiłem też o tym, że spodziewam się spadków. Ta strefa, która była tutaj wyznaczona wcześniej, nie utrzymała ceny. Najpierw mieliśmy stąd wzrosty. To też było oznaczone w poprzednich materiałach, także wszystko możecie sobie zweryfikować. Zobaczmy na interwale jednodniowym, jak to wygląda.
Na interwale jednodniowym. Ok, gdyby cena nam tutaj wróciła powyżej tych poziomów 46 tysięcy, będą fajne potwierdzenia, ponieważ mielibyśmy wybicie linii trendu spadkowego, wybicie tego ostatniego wsparcia dla ceny, cena by powróciła, więc można by było myśleć o już rozpoczęciu ruchu wzrostowego, więc będziemy oczekiwać wybicia właśnie 46 tysięcy, gdzie mamy confluence oporu i linii trendu, następnie 48, lokalny opór 49, ale tutaj będę spodziewał się dojścia tak naprawdę do 50 tysięcy dolarów po raz kolejny, gdzie mamy również strefę manipulacji, gdzie mamy również poziomy zniesień Fibonacciego i tutaj będę spodziewał się zatrzymania ceny i jakiejś korekty i dopiero wybicie tych 50 tysięcy po raz kolejny będzie otwierało drogę najpierw do 53, 55, a później 60 tysięcy dolarów, czyli te zielone poziomy będą moimi poziomami realizacji zysków. Oczywiście pamiętajcie, że to, co słyszycie, to nie są porady inwestycyjne. Gdyby się okazało, że mielibyśmy dalej spadać z tych poziomów, które jesteśmy, to oczekiwałbym spadków w tym momencie już do 38 900, a w ostatecznym rozrachunku nawet do 35 500 dolarów. Zobaczmy, czy mamy tu jakieś poziomy FIBO na tych strefach, które wyznaczyłem. Ostatni dołek, ostatni szczyt. 78 jest na tym wsparciu. Ok, mamy tutaj wsparcie dla ceny. Widać 78, więc też tak jakby mamy dodatkowe potwierdzenie na ewentualne zatrzymanie się tej ceny. No i ten poziom, który tutaj wyznaczyłem, 35 500, jest troszeczkę niżej. Na razie cena ok, się tutaj zatrzymała. Na 60 nie było reakcji nawet. No zobaczymy. Ciekawa sytuacja. Na razie jeszcze nie ma potwierdzeń na zakończenie tego ruchu spadkowego. I w sytuacji, w której byśmy zobaczyli dalsze spadki, to ten schemat, który tutaj rysowałem, jeżeli chodzi o schemat Wyckoffa, tak, czyli właśnie to, o czym mówiliśmy, ten spring i powrót. I w sytuacji, w której byśmy zobaczyli kolejny spadek, no to już tutaj już nie ma wtedy schematu Wyckoffa, tylko po prostu mamy kolejną falę spadkową. Tak by to wyglądało. Natomiast jeżeli cena nam tutaj powróci i zacznie nam się tutaj właśnie akumulować jeszcze, no to mamy bardzo ładny schemat Wyckoffa akumulacji, który będzie świadczył dla mnie, będzie potwierdzeniem na rozpoczęcie kolejnego cyklu wzrostowego. Więc obserwuję, szukam danych potwierdzeń. Krótko, na razie dzisiaj bez żadnych konkretnych stref, jeżeli chodzi o potencjalne ruchy. Oczekuję tutaj właśnie wybicia tego wsparcia, potem będę właśnie tutaj realizował zyski i będę czekał, co się wydarzy właśnie w tej strefie i po prostu szukał kolejnych wejść w pozycję. Zobaczmy, jak wygląda sytuacja na docie. DOT, bardzo ładny spadek. Pamiętacie, mówiłem o tym, o wybiciu tego właśnie podwójnego dołka. Cena no prawie doszła do tego poziomu, który wyznaczyłem, zabrakło 20 centów. Skąd, jak widać, mamy fajny ruch tutaj już wzrostowy, 23%. No ciutkę zabrakło do perfekcyjnego wejścia w pozycję. Cena wróciła powyżej tego wsparcia i oporu dla ceny. W takiej sytuacji, jeżeli zobaczymy wybicie ostatniego tutaj również istotnego, jak widać dla ceny oporu, O, było widać, że cena tutaj respektowała to. Jak to wybije, to spokojnie cena powinna dojść według mojej analizy do okolic 34-35 dolarów. Tak to będę obserwował. W sytuacji, w której byśmy zobaczyli kolejny ruch wzrostowy, to właśnie te poziomy będą moimi poziomami, gdzie ja będę szukał pozycji wzrostowej. Zobaczmy, jakiego alta wybraliście dla siebie. Analizę ETH, przypominam, na moim Instagramie znajdziecie w okolicach godziny 20. Ok, zobaczmy ICP, zobaczmy, co się powtarza. Dzięki, dzięki, dzięki za wasze wsparcie, za wasze komentarze. Tak, i tutaj pamiętacie, ostatnio wam też mówiłem, że nie pamiętam, czy wam to mówiłem, czy z kimś rozmawiałem na temat wybicia tego knota na Bitcoinie. O tym rozmawialiśmy ostatnio i właśnie tutaj Adam przypomniał, że właśnie mówiłem przed świętami o wybiciu tego knota, więc ta analiza się zrealizowała bardzo ładnie. Ok. Gala się powtarza. ICP ktoś również pisał wyżej. Chyba. Tak, ICP. Dobra, to myślę, że Gala i ICP na to wychodzi. Luny nie robię, Luna jest tylko i wyłącznie dla moich partnerów edukacyjnych. Tutaj <laughs> ciekawy komentarz. Słuchaj, ja nagrywam filmy wtedy, kiedy mogę nagrywać. Zobacz, że dzisiaj jest godzina 17 czy 18, a wcześniej nagrywałem o 10 czy 11 czy 12, już nie pamiętam, czy 13. Po prostu tak się wydarzyło. A zauważ to, że zanim ten ruch spadkowy się wydarzył, no to ja powiedziałem, co tutaj widzę, czyli powiedziałem o tej negacji i wyznaczyłem strefę, więc troszeczkę to, co mówisz, no tak jakby nie pokrywa się z tym, jak było. Ale okej, spoko, masz prawo do takiego zdania i takiej rozkminki, ale rozkmin to sobie jeszcze raz obejrzyj film i zobacz, w którym momencie byliśmy. Okej, dobra, czyli mamy Galę i ICP. Dawno nie robiłem analizy na pewno ICP. O, ale jaja. Zobaczcie. Analiza ICP była dla moich partnerów edukacyjnych w grudniu. I ładny, złapany dołek w grudniu 76%. Ta analiza była dla moich partnerów. Pięknie to zostało tutaj zrealizowane. Snajpersko wyznaczony poziom z dokładnością co do kilkudziesięciu dolarów, jeżeli chodzi o tego altcoina. Także super. Badam sobie to, cyk. I jeżeli chodzi o teraz, no to tak, poziom realizacji zysków w okolicy właśnie 40 dolców i później 51, według tego, co ja widzę. Natomiast poziomy wejścia widzę, że tutaj zostały już tak jakby potwierdzane, więc nic nowego tutaj nie wyrysuję, jeżeli chodzi o poziom wejścia. Mogę tylko podzielić się, jeżeli chodzi o poziomy realizacji zysków, to to, co tutaj widzisz na zielono, to, co tutaj widzicie na zielono. Ok, Gali nigdy nie analizowałem, to wiem na pewno. Ok, i tak, w przypadku potencjalnego ruchu spadkowego dalszego, to To by były moje poziomy na kupno. Natomiast jeżeli miałbym realizować zyski, to widzę, że potencjalny poziom na realizację zysków tutaj, tutaj, tu już było i tyle. Więc jeżeli ja bym kupował gdzieś, to bym tutaj później realizował zyski na tych poziomach i ewentualnie jeszcze tutaj z racji tego, że widać również opór dla ceny, więc tutaj bym część zrealizował i po wybiciu tego miałbym potwierdzenia na ewentualne dalsze kupno przy jakimś dołku lub tutaj właśnie bym w tej części sprzedawał. Ok, to by było na tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszą analizę. Dzięki za Wasze wsparcie, dzięki za Wasze komentarze. I co? Widzimy się w piątek w kolejnej analizie rynku kryptowalut, więc piszcie jakie komentarze, jakie alty chcielibyście, abym dla Was przeanalizował. Wbijajcie na mojego Instagrama, zobaczcie, jak będzie wyglądała analiza ETH. Miłego tygodnia Wam życzę, niech Bitcoin będzie z Wami. Piona!